Ptaszki ładnie śpiewają. Tu kuleczka. A patrzcie tam. Widzicie? Siostra kuleczki. O! Jaki dzikus, jak biega. Idziemy tam zobaczyć, gdzie ona pobiegła. Spokojnie tu. Samochody nie jeżdżą. Malutka, chodź. Ucieka do domu. Kuleczka? Co ona taka jest? Dzikuseczka. No idź po nią, żeby przyszła. Idź po nią, pa i stoi tam. No niedługo może... Niedługo może damy radę poznać się z nią. Moja kochana kuleczka. Pobawimy się z nią trochę. <laughs> Dobra, idę po ten rower, to go wezmę. Postawiłem go tak na, na skraju za samochodem. Gdzie jest ta kuleczka? Pod samochodem siedzi. O, była tam. Idzie razem z nami. Spójrzmy. <laughs> Ojcze. Ojcze. Idzie z nami kuleczka. Ta biała nie wiem gdzie jest teraz. Gdzieś tu jest na pewno. Wcześniej Snoopy mi się nie nagrał. Jak mnie ugryzł delikatnie, bo myślał, że daję mu coś do jedzenia. Malutki był tam, ale niestety. Mogłem użyć tego telefonu, ale nie wiem, tak do końca nie chciałem. Patrzcie, ona cały czas tu za nami jest i biega. Śmieszne. Malutka, chodź, no nie bój się, nic ci nie zrobimy. Ojcze. Ojcze. Malutka. A ta pod samochodem siedzi. I nas obserwuje. Liczy na jakieś łatwe, darmowe jedzenie. Nie mam nic do jedzenia, ale chętnie, chęt, chętnie bym ją pogłaskał troszkę i oswoił, poznał się z nią. Jadę zaraz. Ciemno się zrobiło. Sobota.